Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Adrian i zapraszam Was na miesięczny odczyt kart Tarota dla ryb. Zacznijmy sobie od afirmacji anielskiej na nadchodzący miesiąc kwiecień dwa tysiące dwudziestego piątego. Zobaczymy, co tutaj nam, e, jaką nam afirmację dla ryb e, dostaniemy. Mm. Moja pamięć jest perfekcyjna, pamiętam wszystko z łatwością. No taka skromna afirmacja, ale fajna, przyjemna. E, dobra, zobaczymy dalej, co tutaj Tarot ma nam do e, powiedzenia. Jeżeli chodzi o kwiecień dwa tysiące dwudziesty piąty dla ryb, jakie wyzwania, jakie co z pracą, jak finanse, jak emocje, jak miłość, jak relacje z bliskimi, co dobrego idzie w waszą stronę. Dobrze, zaczynamy. E, wisielec. E, myślę, ryby, mm, że kwiecień może być takim miesiącem zatrzymania, tak, refleksji, e, takiej konieczności spojrzenia na życie z troszeczkę innej perspektywy. E, no możliwe też, że tutaj e, pewne sprawy nie będą szły tak szybko, jakbyście tego chciały, tak, co może też wymagać od was większej cierpliwości. No warto tutaj skupić się na takim swoim wewnętrznym świecie, zastanowić się, jakie tutaj mm, zmiany są potrzebne, tak, żebyście mogły dalej ruszyć ryby naprzód. Mm, może będzie tak, że będziecie musiały coś y, poświęcić, żeby też osiągnąć jakiś no, ważniejszy cel, tak? Mm, nie wiem, może będzie to jakaś zmiana nastawienia, czy też, nie wiem, rezygnacja może z jakichś pewnych nawyków, tak? No ważne tutaj na pewno będzie, żebyście nie walczyły na siłę z tym, czego nie możecie kontrolować, tak? No zamiast tego zaakceptujcie po prostu sytuację, nauczcie się po prostu z niej no, czerpać, tak? Możliwe też, że mm, pewne sprawy, które wydawały wam się bardzo problematyczne, no zaczną nabierać nowego znaczenia, tak? No, że no, warto będzie skupić się na takiej, nie wiem, medytacji, głębszemu zrozumieniu siebie tutaj w tym wszystkim, tak? No, możliwe też, że będziecie potrzebować więcej odpoczynku, więcej no, regeneracji, tak? Zanim pójdziecie, zanim pójdziecie dalej, zanim podejmiecie kolejne e, działania. Nie wiem, jeżeli na przykład no, czujecie, że utknęłyście, spróbujcie spojrzeć na, na swoją sytuację z troszeczkę innej strony, z innej e, perspektywy, tak? No to może wam przynieść naprawdę fajne, cenne e, rozwiązania, tak? Dobra, idziemy dalej. Wyzwania.
No, takim wyzwaniem będzie na pewno dla Was takie znalezienie równowagi między właśnie dbaniem o siebie, a obowiązkami wobec innych, tak? Możliwe, że no, będziecie miały wiele obowiązków, wiele zobowiązań, tak? Ale no, jednocześnie ważne będzie, żebyście nie zapominały o własnych potrzebach tutaj, tak? No, warto nauczyć się no, tutaj jak skutecznie właśnie mm, zarządzać tym swoim czasem, tak? Też, no, też energią, też takim, no, tym, co dajecie od siebie, tak? Możliwe, że poczujecie, że ktoś też w waszym otoczeniu wymaga od was większego wsparcia, tak? No tutaj jednak ważne będzie, żebyście no, no nie pozwoliły, by wasze mm, granice zostały w jakikolwiek sposób naruszone, w jakikolwiek sposób przekroczone, tak? Może też staniecie przed jakąś decyzją dotyczącą właśnie inwestycji, jakichś planów związanych z przyszłością. No warto tutaj będzie na pewno podejść do tego mm, z rozwagą, no nie podejmować pochopnych decyzji, tak? Dbajcie o siebie tutaj tak samo, jak dbacie o innych. No, jeżeli zaniedbujecie swoje potrzeby, tak, no to no, będziecie mogły tutaj się poczuć wyczerpane. Możliwe też, że wasze samopoczucie, czy też wasze zdrowie, no, może być bardzo mocno związane z tym, jak zarządzacie właśnie swoim codziennym życiem, że możecie przez to właśnie czuć się bardzo wyczerpane, bardzo takie, no, y, zmęczone, tak, że, no ale też tak, no nie tylko fizycznie, ale też bardzo tak, no, mm, mentalnie, duchowo, tak. Mm, no na pewno to będzie taki miesiąc, w którym warto będzie postawić właśnie na e, taką stabilizację, tak, takie, na taką równowagę. Ym, no, myślę, że tutaj też bardzo ważne będzie zachowanie takich zdrowych granic, żebyście no, nie pozwoliły, mm, na, żeby inni wykorzystywali tą waszą em, no, troskliwość, tak? Mhm. Dobra, idziemy dalej. E, praca. Mm. No tutaj może być taki okres spowolnienia, a takiego, no, konieczności odpoczynku, tak? E, możliwe, że będziecie potrzebować jakiejś przerwy, że sprawy zawodowe będą wymagać, ym, no, od was większej cierpliwości, tak? E, no tutaj na pewno będzie warto, y, skupić się na regeneracji, żebyście się absolutnie nie forsowały ponad swoje, y, siły ryby, tak? Mm.
Możliwe, że będzie też tak, że niektóre jakieś projekty wasze będą wymagały lepszego zaplanowania, zanim podejmiecie no, kolejne kroki, tak? No nie działajcie tutaj absolutnie w pośpiechu, pozwólcie sobie właśnie na tę chwilę wytchnienia, zanim właśnie podejmiecie te, te, te nowe, kolejne wyzwania, tak? Możliwe, że pewne jakieś decyzje w pracy no, będą poza waszą kontrolą, więc warto tutaj dać sobie ten czas na tą refleksję. No, na pewno tutaj będzie warto skupić się na odpoczynku takim psychicznym, na unikaniu nadmiernego stresu. No, możliwe też, że będziecie potrzebować więcej przestrzeni, aby właśnie przemyśleć tą swoją dalszą ścieżkę zawodową, tak? No więc tutaj absolutnie nie działajcie impulsywnie, pozwólcie sobie na tę chwilę oddechu, tak? No tutaj, no ja myślę, że ten kwiecień to będzie taki czas, w którym na pewno będzie warto no, skoncentrować się na takich no, długoterminowych planach, tak? Zamiast właśnie podejmować pochopne decyzje. Mhm. Dobra, idziemy dalej. Finanse. No tutaj może być tym taki dla Was czas bardziej świadomego zarządzania tymi swoimi pieniędzmi, tak? E, możliwe, że będziecie musiały walczyć o swoje, e, czy też no, udowodnić tą swoją mm, no, wartość taką w sytuacjach zawodowych, takich, w których dostajecie te pieniądze, tak? E, no warto być tutaj na pewno czujnym, nie pozwolić, żeby ktoś no, próbował wykorzystać waszą pracowitość, tak? No, może być też tak, że niektóre wydatki będą wymagały dokładniejszej analizy, że tutaj będzie, no, warto trzymać się tego swojego budżetu, tak? No nie poddawajcie się presji i konsekwentnie, no, dążcie do tych swoich celów finansowych. Możliwe, że będzie tak, że staniecie w takiej sytuacji, że będziecie tutaj no, musiały się troszeczkę tłumaczyć ze swoich decyzji em, przed osobami, które no, nie do końca będą rozumiały właśnie waszego podejścia do em, finansów, tak? Em, no na pewno warto tu będzie być takim stanowczym, no nie pozwolić, aby właśnie inni decydowali za was e, w tych kwestiach. No, mm, na pewno tutaj będzie też warto zauważyć, że wasze wcześniejsze wysiłki no, będą przynosić wam te efekty, tak? Ale będą też wymagały dalszego działania, dalszej e, determinacji. No, nie poddawajcie się trudnościom, wierzcie w te swoje możliwości, tak? No, jeżeli podejdziecie do tych swoich finansów świadomie, na pewno zapewnicie sobie większą no, stabilizację, tak?
No, idziemy dalej. Miłość. E, rycerz mieczy. No, to będzie taki czas, myślę, intensywnych rozmów, takich dynamicznych zmian, tak? I takiej, no, może nawet konieczności podejmowania szybkich decyzji, tak? Możliwe, że w waszym otoczeniu, w waszym życiu uczuciowym będzie się działo wiele, tak? Jakieś pewne sprawy będą wymagały natychmiastowych działań. Nie wiem, jeżeli jesteście w związku, możliwe, że doświadczycie jakichś ważnych rozmów, że, które będą takie, no, będą wpływać na tą waszą e, przyszłość w relacji, tak? E, na tą waszą, mm, na te wasze być albo nie być jako para, tak? E, no na pewno tutaj będzie warto być szczerym, tak? Ale też no jednocześnie uważać na te słowa, tak? Ponieważ no pamiętajcie, że słowa mają moc, większą moc niż wam się tak naprawdę yy, wydaje, ryby. E, jeżeli jesteś, jesteście samotnymi rybami, no to kwiecień może przynieść wam takie nagłe mm, no, znajomości, tak? Takie niespodziewane zwroty akcji w sferze uczuciowej. E, możliwe, że ktoś z przeszłości ponownie pojawi się w waszym e, życiu, tak? Mm, co, co będzie mogło właśnie też prowadzić do takich no, trudniejszych decyzji, tak? No, nie działajcie tutaj absolutnie impulsywnie, e, dajcie sobie ten czas właśnie na przemyślenie tych e, swoich uczuć, tak? Możliwe, że będziecie, że poczujecie, że musicie bronić tych swoich emocji, tak? Czy też, nie wiem, wyznaczać jasne granice w tych waszych e, relacjach. No na pewno kwiecień będzie takim miesiącem, myślę, w którym na pewno będzie warto no, otwarcie komunikować te swoje potrzeby, tak? Jeżeli mówimy tutaj o em, emocje, o, o miłość, tak? No ale też, żebyście no, unikały tych pochopnych e, decyzji, tak? Dobra, idziemy dalej. Relacja z bliskimi. E, jak będzie to wyglądało w kwietniu? E, no, będą takie dosyć pełne energii, bardzo energetyczne, tak? E, myślę, że zauważycie, że macie większy wpływ na swoje otoczenie i że ta taka wasza pewność siebie przyciągnie ludzi, tak? E, no, którzy będą was, no, podziwiać, tak? Możliwe, że możliwe będzie też, że staniecie się liderem w swoim kręgu, tak? Że będziecie pomagać innym w podejmowaniu jakichś ważnych decyzji. Możliwe, że no, będziecie mieć wokół siebie ludzi, którzy będą wspierać Was w, w realizacji waszych celów, tak, że będą wam pomagać budować, budować tą waszą pewność siebie. No, bardzo ważne moim zdaniem tutaj będzie, żeby właśnie otworzyć się na tych bliskich, żeby dzielić się też, nie wiem, swoimi pomysłami, tymi swoimi sukcesami, tymi swoimi wartościami, tak? Możliwe też, że odczujecie, że, że będziecie mieć takie poczucie, że no, wasze relacje stają się bardziej dynamiczne, tak? A ludzie no, też będą widzieć was taką no, inspirację, tak? Że będą też traktować was jako, jako inspirację dla siebie, tak? No, myślę, że tutaj na pewno też będzie warto dążyć do takiej autentyczności, żeby też otwierać się właśnie na wyrażanie swoich emocji, tak? Żeby otwarcie je wyrażać. Może też będzie tak, że będziecie mieć większą siłę do naprawiania jakichś trudnych relacji, tak? Czy też będziecie inicjować jakieś rozmowy, które właśnie mm, w przeszłości były dla was zbyt e, trudne, tak? E, więc postanowicie wrócić do tego i zaczniecie to też mm, naprawiać. Mm, myślę, że to na pewno będzie warto być takim właśnie aktywnym, zaangażowanym w te wasze relacje, e, no, które są dla was bardzo ważne, tak? Mhm. Dobra, ryby, idziemy dalej. E, co dobrego idzie w waszą e, stronę? E, głupiec. E, no, na jakieś nowe początki, jakaś świeża energia, jakieś ekscytujące możliwości. E, możliwe, że w waszym życiu otwierają się jakieś drzwi do zupełnie nowych doświadczeń. No, warto tutaj być no, otwartym właśnie na, na nieznane, tak? Nie bać się właśnie e, no, podejmowania tego ryzyka, tak? No, macie większą swobodę w podejmowaniu decyzji. Ym, ym, może też poczujecie, że życie zaczyna właśnie nabierać takiego nowego tempa dla was, tak? No, zaufajcie sobie, pozwólcie sobie na tą taką spontaniczność. No, czasami właśnie najlepsze rzeczy przychodzą wtedy, gdy ich się po prostu zwyczajnie nie spodziewamy, tak? Mm. Może też doświadczycie jakichś nagłych zmian, które właśnie okażą się dla was bardzo korzystne, tak? Myślę, że kwiecień to będzie takim miesiącem, którym na pewno będzie warto pozwolić sobie właśnie na eksperymentowanie, na mm, odkrywanie tych nowych e, pasji, tak? E, może być też tak, że poczujecie, że mm, wasze podejście do życia staje się lżejsze, bardziej optymistyczne, tak? No ważne tutaj na pewno będzie, żebyście nie bały się właśnie takiego ryzyka, żebyście zaufały tutaj mm, swojej intuicji, tak? No, że macie tą szansę na nowe, że tutaj mm, macie tą szansę na te nowe, ekscytujące e, możliwości. Mm. No, idziemy dalej. Karta Rada, e, szóstka mieczy. Mm, pozostawcie ze sobą przeszłość, tak? Skupcie się na przyszłości, e, ryby. Mm, możliwe, że poczujecie, że właśnie nadszedł ten taki czas, żeby odejść od sytuacji, które właśnie wam po prostu zwyczajnie już nie e, służą, tak? Em, no i potrzebujecie tą, i, i poczujecie tą taką potrzebę właśnie zacząć ten nowy etap e, w życiu, tak? No ważne tutaj będzie, żeby właśnie nie trzymać się kurczowo tego, co było, tak? Ale zamiast tego właśnie otworzyć się na te nowe mm, no, możliwości. Em, Możliwe też, żeby, że ta wasza mm, sytuacja zacznie się stabilizować i że powoli zaczniecie wychodzić z tych trudnych takich emocjonalnych e, doświadczeń, więc tutaj no, na pewno będzie warto zaufać e, temu procesowi tych zmian, tak? Pozwolić sobie właśnie na płynne przejście do tego nowego etapu w życiu, tak? Który będzie dla was po prostu lepszy. Em, Możliwe, że wi- mm, zmieni się też wasza perspektywa na pewne sprawy, tak? Em, Może też być tak, że mm, to też spowoduje, że będziecie mm, no, podejmować inne, lepsze decyzje, bardziej takie e, no, dojrzałe, tak? Em, No, ważne tutaj będzie, żebyście się nie oglądały wstecz, żebyście tutaj jak najbardziej skupiły się na tym, co przed wami, a nie e, za wami, tak? No myślę, że kwiecień to będzie na pewno takim miesiącem, w którym no, warto będzie wam iść e, z nurtem, tak? Em, życia, żebyście też no, nie bały się tych e, zmian. Mm. Możliwe, że dostrzeżecie też, ryby, że e, to, co wcześniej wydawało wam się trudne, teraz zaczyna się układać w zupełnie bardziej taki no, harmonijny sposób, tak? Że to no, jest ten czas właśnie, w którym warto pozwolić sobie na te nowe początki, tak? Że nie, że no, nie warto trzymać się tego, co już do was nie pasuje, tak? Do tego waszego em, życia. Em, no, tak to widzę. Dajcie znać proszę w komentarzu, ryby, czy przyjmujecie czytanie, czy też nie. E, zostawcie suba. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostaniecie ze mną na dłużej. Zostawcie lajka, zostawcie komentarz. Em, będzie mi również bardzo miło, jeżeli zechcecie postawić mi kawę. Em, no co, dziękuję Wam za dzisiaj. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!